Niech będzie pochwalony Chrystus. Zapraszam Was do spotkania ze Słowem Bożym. Dzisiaj przeżywamy już trzecią niedzielę Adwentu. Moi drodzy, słowo, które Pan Bóg nam dzisiaj daje, to jest jedna wielka dobra nowina. Prorok Izajasz mówi: posłał mnie, abym głosił dobrą nowinę ubogim, bym opatrywał rany serc złamanych, żebym zapowiadał wyzwolenie jeńcom i więźniom swobodę, abym obwieszczał rok łaski pańskiej. To jest dobra nowina dla mnie, dla Ciebie. Pan Bóg chce przyjść, aby właśnie to wszystko, co jest naszą biedą, co jest naszym poranieniem, co jest naszym zniewoleniem, wziąć i przemienić. On chce się dzisiaj okazać zbawcą. Najpierw trzeba jednak stanąć może w takim trochę trudnym doświadczeniu, żeby zobaczyć tą swoją biedę, odsłonić ją przed Panem Bogiem. Moi drodzy, bardzo często chyba gdzieś próbujemy to przykryć jakąś taką maską zewnętrzną, jakichś takich pozorów, że wszystko okej, w porządku, dobrze, żeby też ktoś nie próbował wchodzić w nasze życie, nie? A tak naprawdę wielu z nas jest gdzieś tam jątrzonych od wewnątrz właśnie jakąś taką biedą. No największą biedą jest oczywiście grzech, nieraz skrywany nawet przed samym sobą. Nie? Popatrzcie na oblicza, na twarze. No dzisiaj akurat w maseczkach to może mało widać, ale w oczy ludzi. Ile tam jest nieraz no, smutku, jakiegoś takiego przybicia, przygnębienia. Co twoje też oblicze, co twoja twarz mówi? Czy jest to twarz i oczy promieniujące Bogiem, radością, szczęściem, czy rzeczywiście przygniecione czymś? I, i dzisiaj dla ciebie właśnie, jeżeli twoje życie jest czymś przygniecione, to Bóg przychodzi, dla ciebie daje to słowo. Naprawdę, Bóg nie jest gdzieś z, na zewnątrz. To też jest ważne, żeby dzisiaj zobaczyć, że Bóg jest moim Zbawicielem, nie ja. Nie ja siebie zbawiam. Też nieraz taki problem w naszym życiu jest, że my z czymś się borykamy już, nie wiem, miesiącami, latami nawet, coś się za nami ciągnie i nie mamy takiej radości życia chrześcijańskiego. Dlaczego? Bo może nie oddaliśmy Panu Bogu, nie pozwoliliśmy, żeby stał się naszym Zbawicielem. Prawdziwa radość jest z doświadczenia Boga jako Zbawiciela. Ogromnie się weselę w Panu, dusza moja raduje się w Bogu moim, bo mnie przyodział w szaty zbawienia. Raduje się, bo mnie przyodział, bo mi dał doświadczenie radości. Maryja śpiewa dzisiaj w, w psalmie, bo mamy fragment Magnifikatu w psalmie. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim. My prawdziwie możemy się rozradować w naszym życiu tylko w Bogu, w Bogu, który jest Zbawcą. Ale jeżeli ja próbuję być moim Zbawicielem, ja próbuję siebie zbawiać, to nie doświadczę mocy Pana Boga. Mnie się bardzo podoba postawa świętego Jana Chrzciciela dzisiaj, który wie, kim jest, że on nie jest Zbawicielem. On nawet mówi, że nie jest Eliaszem, nawet nie jest prorokiem. On jest tylko głosem, który ma przygotować przyjście Zbawiciela, Mesjasza, nie? Żebym ja wiedział, kim ja jestem, tak jak Jan Chrzciciel, że nie jestem. On miał okazję, żeby się, nie wiem, wywyższyć, żeby próbować grać kogoś wielkiego, silnego, mocnego. Nie. I tak my mamy stawać przed Panem Bogiem i wiedzieć, ja tylko jestem kimś tam, a Bóg jest moim Zbawicielem, nie? I wtedy będziesz doświadczał mocy Boga przychodzącego. I to jest też bardzo piękne w Ewangelii dzisiejszej właśnie, że Bóg nie jest gdzieś daleko i nie jest, jak nie wiem, próbuje nas zbawiać na odległość, pokazując nam, co mamy zrobić, ale Bóg przychodzi i staje pośród nas. To Jan Chrzciciel mówi, pośród was stoi ten, pośród was stoi ten, któremu ja nie jestem godzien rozwiązać nawet rzemyka u sandałów. I my to, moi drodzy, będziemy już świętować za dwa tygodnie właśnie Boga, który staje pośród nas, przychodzi do naszej biedy w żłóbku, rodzi się. My właśnie w tych dniach już czekamy, już nasze serce wyrywa się ku temu doświadczeniu Zbawiciela, zbawienia. Doświadcz dzisiaj Boga, który zbawia. Oddaj Bogu te wszystkie swoje biedy, a zobaczysz, że Bóg będzie wkraczał w twoje życie. On chce być blisko ciebie. Wtedy można też patrzeć i na drugie dzisiejsze czytanie, które moim, w moim odczuciu jest już takim, wskaza- takimi wskazaniami dla kogoś, kto doświadczył zbawienia. Nie będę się teraz nad tym zatrzymywał, ale popatrz na to słowo. Może to słowo właśnie też jest dla ciebie. Bóg ci podpowiada, jak masz żyć, kiedy doświadczyłeś Jego zbawienia. Bóg jest zbawcą. Może w kółko to powtarzałem, ale On przychodzi, żeby cię zbawić. Dobrego spotkania ze Słowem Bożym i do zobaczenia. Szczęść Boże.